Dzień dobry, witam was na kanale KMB Giry, z tej strony Kisior lub Kizjorinia. Dzisiaj zaczynamy z nową serią, tak zwana gra Hero Zero. Zaczynamy od nowa, serwer już wystartował dawno, więc będziemy ostro w tyle w porównaniu z innymi graczami, no ale będziemy gonić czołówkę. Możliwe, że kiedyś dojdzie do nas Patrixson 360 i Fifcyś, więc póki co tylko ja będę na razie. Więc tak jak tu pokazuję strzałka, musimy zacząć taki samouczek. Tutaj widzimy moje humphredal. No a tu jeszcze ściszę. Misję czasową trzeba zrobić. Tutaj widzimy, dostajemy 5 monet. No na razie trochę bieda. Tutaj widzimy, tutaj każą nam tutaj zakończyć. Więc tak jak mówią, tak robimy. Prawda? Co się będziemy kłócić. Tutaj już widzimy. No i już mamy pięknie drugi poziom tutaj, ponieważ grałem już trochę w tą grę, więc będę szedł w inteligencję, ponieważ daje to krytyczne obrażenia. I teraz tutaj nam idziemy do sklepu. Trzeba jakoś ubrać tego, no, niezbyt przystojnego pana. Więc tutaj tak, tu mamy 4 siły, to kondycja, siła. Tutaj pelerynka fajna. To kupię pelerynkę. Dobra, na razie nic więcej. Trzeba będzie iść zrobić szybką misję. Co tu mamy? 696. A, czy nam jeszcze każą pojedynek odbyć? No to widzimy, że jest jakaś kaczuszka. Kaczuszka 19. No, miejmy nadzieję, że dostanie manto. Tutaj już za 8 punktów. Dawaj, czempionie mój. W sumie pomijemy, bo chyba nic ciekawego się nie stanie. No i już mamy pierwsze zwycięstwo, plus 193 honoru i 5 monet. Pierwszy pojedynek zwycięski. Tutaj 5 oponek dostajemy. Ukończ tutorial, 20 monet, pierwsze zadanie. Teraz co tu mamy? Wypowiadać, osiągnij strefę drugą, coś tam. Dobra, weź udział w drugiej, to nie, dobra. To trzeba jakichś królików szukać, to chyba się nie uda, więc zbierzemy tutaj 696 doświadczenia. Sezon ognia. No to coś takiego chyba jak w Fortnite, jeśli się dobrze orientuję. Jakiś karny, czy jakoś tak się nazywało. Tutaj widzimy, odbieramy, mamy nową wiadomość. To chyba nas nie interesuje.
Więc teraz tak, tutaj mamy punkty. Możemy sobie dodać, no to a dałbym po połowie do jeszcze intuicji. Intuicja dla wyjaśnienia daje to, że możemy unikać ciosów przeciwnika. Tutaj nam odejmie inteligencję, da intuicji, kondycję. Chyba nie jest to opłacalne. No to odświeżamy ofertę. No i kolejne zadanie wykonane. Tutaj mamy maseczka 16 inteligencji, jak najbardziej będzie to przydatne. Tutaj mamy kalosze i chyba to są jedyne buty, więc weźmiemy. 26 monet, no. Nie jest to za duży budżet. Tutaj mamy 4 intuicji. Tutaj mamy pelerynkę, tutaj mamy co, czy to? Chyba to. Kondycji też nie mamy, więc użyję. To tu jeszcze. Nie stać nas na to. Więc póki co, no, tyle to będzie tutaj. Założymy własną drużynę, ale to jeszcze nie teraz, ponieważ no, wiąże się to z pewnymi kosztami. O, tutaj kolejne. Rzuć okiem na ranking, to tu mamy 319 doświadczenia. I brakuje nam 592. Tak, 592. Zobaczmy wspomagacze. No też tutaj za bardzo nas nie stać. A kupię ten. Tutaj da nam, co to daje? A, w swojej kryjówce nie mamy kryjówki. Jeśli dobrze pamiętam, była od 8 poziomu. Tak, od 8 poziomu, więc trzeba będzie ten poziom dobić. Tutaj trening możemy zrobić. Tutaj coś mamy. Kup sobie wspomagacz. No i sfatygowane rajtki dostajemy. Tutaj inteligencji nam odejmie, więc niekoniecznie chcemy. Tutaj mamy ubranko. Tutaj doda nam dosyć sporo, więc no możemy sobie wziąć. Tutaj widzimy taki trochę różowy. Tutaj, żeby dostać trochę pieniążków, możemy sprzedać. I jeszcze jedno to sprzedamy. Te rajtki se zostawię, żeby było. Tutaj dostajemy kolejne 36 monet, więc możemy sobie kupić ten kalkulator. Prosty kalkulatorek. Jak najbardziej. I mamy misję czasową ukończoną i wbijamy już trzeci level. Dzisiaj od tej pory jesteśmy frajerem z tercji, czyli jakkolwiek to się wymawia, tutaj damy. A trochę ta kondycja słaba, trzeba polepszyć. Tutaj mamy na razie jeszcze szybko dam misję, żeby się robiła w międzyczasie. A niech będzie to, tutaj dostaniemy expo. Jak na razie będę się skupiał na wbijaniu jak największego levelu, żeby wbić tą kryjówkę, ponieważ ona dużo daje jednak. Tutaj mamy, coś się chyba popsuło trochę tej ligi, potrzebujemy 500 honoru, no. Mamy 293, możemy tutaj kogoś zaatakować, to byłby takim najlepszym celem. Chyba tutaj. Sydydy Sasa. No i sprawdzimy. Aj, no 7 brakło, no trudno. Zdarza się najlepszym, prawda? Szybko jeszcze trening. Tutaj kondycji nam brakowało, więc bierzemy kondycję. Zrobimy to, pyk, pyk, 60 punktów, już plus 1 kondycji. Teraz tutaj weźmiemy to i myk. Prawdopodobnie całego nam się nie uda zdobyć, ponieważ dużo nam braknie.
I cyk, kolejny, no pięknie, tutaj już mamy kolejny level, no tutaj dodam jednak do tej kondycji, no bo jednak kondycja też, dla wyjaśnienia, jakby ktoś nie wiedział, kondycja daje, że mamy więcej HP, więcej pasku zdrowia, więc też to jest dosyć opłacalne. Tutaj mamy jeszcze 7, to użyjemy tego, no i prawdopodobnie na tym się zakończy. Tutaj mamy osiągnięte wszystko. No tutaj już chyba nie zdążymy. Dobra, popatrzmy tutaj. Tutaj już z sklepu nic nie chcemy, ofertę świeżać też nie chcemy, więc może wygląd. No bo nie oszukujmy się, nie jest to najlepszy wygląd. Zaczynamy. Może ten łeb taki niezbyt kanciaty, więc może się nada. Tutaj jakieś włosy, tutaj takie w miarę normalne by się przydały. Ależ po co robić normalnego bohatera w sumie? Zrobimy jakiegoś takiego Johnny'ego fajnego. Tutaj jakieś włosy. To wygląda dobrze. Oczywiście to był sarkazm. Tutaj taki kanciaty ryj trochę. Oczy jakieś takie. O, idealne. Teraz brwi. O. To wygląda świetnie. Akcesoria. Co by tu dodać z akcesorium? Te piegi nie były najgorsze. Teraz. No tutaj ten nos, no taki proszę. Teraz jeszcze jakieś usta. O, chyba widziałem coś idealnego. Kolor skóry. Chyba dam taki normalny. A jeszcze jakiegoś brodę. O, zmień. Idealnie, to jest nasz czempion. No tutaj widzimy jeszcze za bardzo nie mamy. I się skończyła kolejna misja. Więc bierzemy tutaj zajączek, ale no się nie opłaca, tutaj damy 7 minut, no to już trochę zajmie, więc tutaj nic już nie było. Tutaj możemy, a wolę chyba z rankingu zaatakować kogoś tutaj. Sprawdźmy, Haiti jakiś. Ma przewagę, chciałbym takiego, żebyśmy, o, tutaj chyba powinniśmy zwyciężyć, mamy przewagę w HP. Nie jest może to wyznacznik tego, czy wygramy, a tutaj, no i tutaj piękne, nawet nas nie zarysował nawet, więc mamy już kolejną porcję pieniążków i honoru. Tutaj odwiedź profil. To jest jakiś, to się nazywał sporo za krótki szlafroczek, ten chyba chociaż, no tak, ten sprzedamy, będą pieniążki, tutaj mamy jakieś coś, 23 inteligencji, jak najbardziej przygarniemy coś takiego. Teraz tak, tutaj Intuicji jednak nie mamy za dużo, więc bym to zostawił. No i poszukamy znowu. Musimy siebie szukać, żeby było... Da się wyszukać siebie? Da się, kiedyś Orinho. I mamy tutaj, jesteśmy na miejscu 16404. Tutaj mamy drugi poziom, widzimy. Jakie buty ma w ogóle? Kurczę. No tego powinniśmy no, zmiażdżyć wręcz. Tak też się dzieje, nie ukrywam. No i piękne zwycięstwo tutaj, może jeszcze trochę tego paska ściągniemy. Więc ponownie wyszukamy. Tutaj widzimy Franek jakiś. No Franek tutaj jest poulepszany, jednak trochę tu 53 poziom. Tutaj trzeci poziom, Karol jakiś. No tutaj chyba już trochę przeciwnicy są z wyższych sfer, a jednak tutaj jeszcze jakaś pani, prawda? No i 102 honoru, liga. No i jesteśmy w lidze. 500 honoru zdobyte, kolejny bohaterski czyn zrobiony. I tutaj no już nam niedużo wcale do piątego poziomu brakuje. O, i dostajemy oponkę, więc bardzo fajnie. Teraz wstąpiamy do ligi. I czy chyba z tym zmieciem możemy najbardziej rywalizować? Sprawdzimy. No co szkodzi spróbować tak naprawdę. No trudno. Nie uda się, chyba miał te rzucane bronie, także miał... My tego nie mamy jeszcze tutaj. O, tutaj fajnie nam to da. Jak kupimy wspomagacz adrenaliny, daje nam to, że mamy 60 tej staminy takiej. To mamy już jakieś coś do kurzu dostaliśmy za kolejne zadanie wykonane. Sprawdźmy. O, tutaj bardzo fajnie. To również tutaj kalkulatorek prosty pójdzie do sprzedaży. Tutaj kolejne bohaterskie czyny zrobione. Oponka kolejna, no bardzo fajnie. No i teraz tutaj prosto okulary 3D, tutaj inteligencji nam odejmą, więc niestety idą do sprzedania. Te rajtki też już sprzedam, żeby tutaj porządek był pięknie. Tutaj, no właśnie, tutaj widzimy, że jeszcze trening możemy kliknąć szybciutko coś. I tu mamy 6 siły, no to już tutaj dostaniemy jakieś monetki, doświadczenie i tyle. Z tego treningu będzie dzisiaj. Tutaj mamy, co tu mamy? Ubierz się. Tutaj jeszcze od 10 poziomu tą broń rzucaną będziemy mieli. Tak, tak się też to nazywa, broń rzucana. A dokupimy tutaj siłę trochę. Chociaż moim zdaniem siła jest najbardziej useless w tej grze, ponieważ krytyczne są bardziej opłacalne, takie jest przynajmniej moje zdanie. No i tutaj już raczej wszystko jest. No brakuje nam jeszcze 258 pieniążków bodajże do drużyny, żeby założyć. Jeśli ktoś będzie chciał, może jak najbardziej wstąpić, tylko póki co no, nawet jej nie mamy jeszcze, więc...
Ale wydaje mi się, że w najbliższym czasie powinna już być. No więc tutaj na taki pierwszy odcinek, no nie, chyba to będzie na wszystko, ponieważ no już tutaj nie bardzo mamy co zrobić. Tutaj, prawda, misja czasowa 2 minuty 58 sekund. Treningu już się raczej nie uda zrobić tutaj. Tutaj ewentualnie w pojedynkach, tylko że muszę się poulepszać, żeby mieć większe szanse, żeby głupio nie tracić punktów honoru. No więc co, no widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia. Cześć.